Teoria więzi, albo inaczej teoria przywiązania Bowlby'ego, mówi o tym, że przywiązanie to jest to poszukiwanie bliskości z ważną osobą w obliczu silnego stresu. Tą ważną osobą często jest matka, często, często zda-, to znaczy zdarza się też tak, że matka nie spełnia tutaj swojej roli, dlatego bezpiecznie jest mówić o tak zwanej figurze przywiązania. Ta więź, tak, ten kontakt, ta relacja z tą figurą przywiązania ma nam przywrócić właśnie to poczucie komfortu i bezpieczeństwa. I teraz na podstawie naszych doświadczeń z figurą przywiązania zostały opracowane tak zwane wzorce przywiązania według Ashworth. I, i mamy teraz tak. Wyodrębnienie.